Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś znowu o drukarkach, ale tym razem o troszeczkę innej drukarce z przyszłości. A mowa oczywiście o Open Printer, czyli otwartoźródłowej drukarce atramentowej, która niedługo być może wejdzie do seryjnej produkcji. Na początku może kilka słów ogólnie o firmie Open Tools, która planuje wydać tą drukarkę w przyszłym roku. Firma jest francuska, z Paryża. Planują ją wydać w przyszłym roku poprzez crowdfunding. W opisie, w komentarzu gdzieś tam wkleję Wam link do strony. O, też o drukarce możecie poczytać na naszym blogu, do którego też link gdzieś tam wkleję, więc polecam. No mnie osobiście drukarka zafascynowała, więc postanowiłem nagrać o niej odcinek. No i teraz dlaczego? Wyobraźcie sytuację, gdzie ktoś wydaje drukarkę, która nie dość, że będzie łatwa w naprawie, bo ona ma być skonstruowana modułowo z części łatwo dostępnych na rynku, nie będziemy musieli zamawiać ich, ściągać ich z drugiego końca Polski czy świata. Ona ma być łatwo, te części mają być łatwo dostępne z innych nawet urządzeń. Dodatkowo ona oryginalnie będzie wychodziła na tuszach H P, ale producent mówi, że tutaj nawet im zależy na tym, żeby ona działała na każdym jednym rodzaju wkładu, nieważne jakiego producenta, więc tak naprawdę mieliście wcześniej Epsona, macie jeszcze komplet wkładów, proszę bardzo, macie Canona, proszę bardzo. I to jest najpiękniejsze. Sama firma mówi, że tutaj nawet głównie chodzi im o to, żeby działać na zamiennikach, więc koszty druku naprawdę spadną i to mocno. Kolejną taką fajną rzeczą, która mnie osobiście gdzieś tam urzekła, to jest to, że drukarka nie będzie bazowała tylko na standardowych arkuszach, arkuszach papieru typu A cztery, A pięć, A trzy i tak dalej, ale będzie bazo-, bo na takich też oczywiście będzie, tak, ale będzie bazowała też na rolce. Możecie kupować papier w rolce i teraz tak naprawdę co jest w tym fajnego? Fajne jest w tym to, że nie zamykacie się na jeden, czy dwa, czy trzy e, rozmiary papieru. Możecie drukować banery, jakieś większe plakaty, nie wiem, cokolwiek. Ogranicza Was Wasza wyobraźnia. Drukarka drukuje z rolki, ma nóż. Też gdzieś to Wam tutaj wkleję, żebyście widzieli mniej więcej, jak ten nóż wygląda i docina nam kartkę. Więc coś fantastycznego. No powiedzcie, że nie. Fajną rzeczą jest to, że całym sercem urządzenia będzie Raspberry Pi. W tym wypadku Raspberry Pi Zero W, więc myślę, że układ znany naprawdę wielu, wielu, wielu osobom, chociażby z tych retro konsolek, retro komputerów i nawet w innych automatach. Jest tego naprawdę bardzo dużo, od wielu lat spotyka się to na, na rynku, więc myślę, że wiecie, wiecie o czym mówię. No i właśnie przez to, że jest to Raspberry Pi, ten firmware jest ogólnie dostępny i oni sami chwalą się tym, że wszystkie pliki źródłowe i tak dalej udostępniają na licencji, darmowej licencji Creative Commons, więc no fantastyczna rzecz, to my użytkownicy będziemy mieli wgląd w to wszystko i tak samo możliwość później rozwoju tego. Jeżeli chodzi o samą łączność, będziemy tam mieli port U S B typu A, standard, U S B, e, typu C, też w dzisiejszych czasach standard. Będzie też Bluetooth i będzie Wi-Fi, więc mamy wszystko, co jest nam potrzebne, by połączyć się z drukarką praktycznie z każdym urządzeniem. Fantastyczne. Drukarka, jak widzicie, gdzieś tutaj też Wam wstawię, nie jest dużych rozmiarów. E, fajnie, że możemy ją postawić na biurku, żeby służyła nam jako normalna drukarka, bądź powiesić ją też na ścianie. E, to też jest moim zdaniem bardzo fajne. E, też myślę, że znalazłoby sporo zastosowań i w firmach, i w domach. Do sterowania urządzeniem mamy nieduży wyświetlacz, bo jeden przecinek czterdzieści siedem cala, ale myślę, że w zupełności wystarczający jak na główne komendy i polecenia. Na drukarce ogólnie przecież nie, nie działamy, bardziej na sprzęcie, z którego wysyłamy do drukarki. Do obsługi będzie jog, którym będziecie kręcili lewo-prawo, będzie go też można wcisnąć. To myślę, że w zupełności wystarczy. Już wiele firm pokazało nam, że czy jogi, czy jakieś pokrętła, y, właśnie też funkcyjne, klikane, y, spokojnie wystarczają do obsługi, y, nawet bardziej zaawansowanych urządzeń. Y, też warto wspomnieć tutaj o naprawdę dobrym, y, jakości wydruku po prostu, bo, y, jak mówi producent, ma być to sześćset D P I, jeżeli chodzi o kolor czarno-biały, i jeżeli o kolor tysiąc dwieście D P I. Całkiem, całkiem dobrze. No i drukarka oryginalnie, jak producent powiedział, ma wychodzić na tuszach trzysta dwa H P K, sześćdziesiąt trzy w Stanach. E, ale tak jak mówiłem, będziecie mogli założyć tam jakikolwiek inny układ. Tutaj jeszcze kilka słów odnośnie wymiarów i tutaj, e, będę się posiłkować, e, tym, co podaje producent na stronie. pięćdziesiąt na dziesięć na jedenaście. Naprawdę kompaktowe rozmiary. Widzicie to gdzieś powiedzmy tutaj na zdjęciach. Ja też Wam wkleję taki gif, jak wygląda drukarka w ogóle rozebrana, jak to wygląda, jeżeli chodzi o tą modułowość w środku. No ja osobiście naprawdę bardzo się jaram. No i to już w sumie wszystko, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Standardowo mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Komentarze są do Waszej dyspozycji. Dajcie znać, czy słyszeliście o tego typu sprzęcie i co Wy o tym wszystkim w ogóle myślicie. Ja się z Wami żegnam, a kolejny odcinek już tuż, tuż.